W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy zakazane komendy w Minecraft. Pierwszą z nich oczywiście będzie, wchodzimy sobie w czat. Musicie mieć aktywne komendy, by to zrobić. Oczywiście. Klikacie sobie ukośnik, wpisujecie. To będzie praktycznie wszystkich set block cyk na końcu. Teraz musicie wpisać sobie komendę, czy nie komendę, a miejsce. I to są trzy koordynaty po prostu. I wpisujecie sobie portal i klikacie i mnie przeniosło od razu do Netheru. Ale tu mamy normalny portal. To nie jest, że was tepa do Netheru, tylko przeniosło mnie gdzieś indziej. Nie wiem, czemu mnie tu przeniosło. Przeniosło mnie gdzieś indziej, bo ogólnie ten portal był na jedną krateczkę. No ale no załóżmy, że wychodzi Wam takie coś. Jest też to samo z End Portal, czyli do Endu portal. Ale w sumie najważniejszy jest teraz. Teraz będzie jedna z najlepszych moim zdaniem komend, z których ja korzystam najbardziej, czyli give małpa jest structure podłoga blok, structure block, jakby to całość powiedzieć. I dostajecie taki bloczek i on zaznacza, jak będziecie chcieli, tu można w niego wejść, jak będziecie chcieli poradnik, jak się z niego obsługiwać, co on robi i tak dalej, to musi być przynajmniej 10 łapeczek do góry. No i takich bloków jest jeszcze około z 30, więc no, tyle powiem w sumie. No i teraz będzie jeden z lepszych bloków. Tu Wam pokażę dwie tak jakby komendy. Set block. Wpisujemy sobie oczywiście. Możemy wpisać jakie chcemy ogólnie koordynaty, ale no nie będę wpisywać swoich teraz koordynatów, gdy możemy dać to zastąpić naszymi takimi kreseczkami, tylko zgubiłem je, bo nie wiem, gdzie one są. Dobra, małe cięcie, ale już mamy i wpisujemy sobie lawa i dostajecie blok lawy, ale to nie jest taki zwykły, bo jak sobie wykopiecie pod nim i możecie tak kogoś strollować. Teraz się rozlał, bo dotknąłem koło niego trawy, ale ogólnie to się nie rozlewa. Taki fajny. I teraz pokażę Wam to samo, tylko że na water. Więc to liczymy oczywiście jako jedną komendę, a nie dwie jednak. No bo to jest to samo, tylko że to jest Water. Water. I tu macie latającą wodę, to samo jest z lawą. Możecie sobie przez nią przenikać. Jak parkury robicie, to możecie sobie takie z parkurów zrobić taką rzecz. I też albo jakąś ozdobę, czy coś, nie wiem. No co tam się wam wymarzy. Nara.